Co gdybym wam powiedział, że w 1936 roku Rzeczpospolita ma bomby atomowe? Dosłownie nic bardziej mylnego. Na tym scenariuszu spróbujemy zagrać polską, ale pod atomową bombę. Będziemy grali na najzwyklejszym scenariuszu, praktycznie bez modyfikacji. Jedyna zmiana to jest fakt, że będziemy mieli bomby atomowe. Czy jest może szansa na powrót Rzeczpospolitej obojga narodów? No nie wiem, sprawdźmy to. Sytuacja Rzeczpospolitej plasuje się bardzo nieciekawie. Jesteśmy na skraju ubóstwa. Niedługo prawdopodobnie wypowie nam wojnę bardzo zły pan w czerwonej czapce, zwany Adolfusem Hitlerusem. Nie mamy praktycznie też dostępu do morza. O Jezu. No niestety nie mamy tego dostępu do morza, ale to nic. Punkty przewagi. Tutaj pójdziemy na pewno w dyscyplinę. To jest podstawa, dyscyplina. Na sam początek brak aktywnych badań. Tu damy też szerokość pola, atak jednostek. To jest najtańsze, powinno robić się znacznie szybko. Teraz opłacamy. Myślę, żeby opłacać pełną armię. Dowódcy. Weźmiemy kolegę z obroną jednostek i zmienimy generała na atak generała. Ulepszymy też od razu dwa razy Akademię Wojskową. Nie możemy, więc trzeba wziąć pożyczaje. Dwie pożyczaje starczą na razie. I ulepszamy Akademię Wojskową. W tym odcinku dodatkowo utrudnimy sobie, bo nie będziemy brali żadnych sojuszy. Jak wygramy, to świetnie. Jak upadniemy, to upadniemy. Zachęcam cię, drogi widzu, do zostawienia subskrypcji na tym kanale. Już niedługo wbijamy 10 tysięcy i to wszystko dzięki tobie. To jest lista wspierających. Dzięki wielkie, kochani, za to, że mnie wspieracie. To dzięki wam mogę tworzyć tak świetne treści, no i ulepszać je jakościowo. Dodatkowo zapraszam serdecznie na serwer Discord. Jest na nowo postawiony, nawet mamy własnego bota z niedźwiedzim gajem. Wszystko jest stworzone i już niedługo będziecie w stanie zakupić sobie tam nawet rangi typu wspierający Discord i nie tylko. Przenosimy armię na granicę tutaj z Niemcami. Mam nadzieję, że to wypali. Szczerze powiedziawszy, zastanawiam się nad wypowiedzeniem im wojny już na sam początek. Gdybym zestackwipe'ował im początkową armię, czyli zebrał swoje staki, jakbym zebrał swoje staki w jedno, połączył, mam chyba szansę na to, żeby z nimi wygrać. A przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra, spróbujemy wypowiedzieć wojnę. Armie się zbierają w Grudziądzu. Jedziemy z tym. Chwilowo walczymy sami na samych. Nie mamy większych kłopotów. Rozjeżdżamy naszą armią się po całych Prusach Książęcych. I oczywiście łączymy te armie. Chwilowo ni widu, ni słychu armii. O, jest już pierwsza armia naszego kolegi. 65 tysięcy. Dobra. Łączymy naszą armię. Mamy opłacane wszystko. I teraz misja, wzmocnij badania i jeszcze dodatkowo zwiększ punkty dziedzictwa. Teraz armię, którą wystawił nam przeciwnik, chętnie pobiję. Tylko zobaczę, czy mam lepszych generałów. Mam. Arnold Kazimierski. Bierzemy kolegę. Zrobimy jeszcze ulepszenie pułków. Mamy piechotę okopową, no i mamy też piechotę zmechanizowaną. Dajemy sobie Szarże, szkoda, że nie mam tu Blitzkriegu. Jedziemy na Mushinko. Na Mushinko powinna armia stać, trafiliśmy ją. My się w nią wbiliśmy, mamy lepszego generała, znacznie większą ilość armii. Morale armii na polu bitwy są ogromne. Zobaczmy, jak wyjdzie ta bitwa. Jest raising, jest dosłownie raising. Rozbita, rozbita, lecimy dalej. Lecimy ją zestackwipe'ować, to jest pierwsza armia, którą zestackwipe'ujemy. Jest, mamy ją i jest stack wipe, jest stack wipe, udało nam się. No to co, na Lębork. Z Lęborku przejdziemy na Dąbki. Jesteśmy minus 300, fakt, jesteśmy minus 300. Ale jedną z armii mu zestackwipe'owaliśmy. Gdzie jest reszta jego armii? Jest kolejna, jest kolejna na Wałczu. 8000. Gdzie on ma więcej armii? Dobrzany, halo? Nie po to łączyłem armię. On się z kimś jeszcze bije? Nie, jest tylko na razie jedna wojna. On się z kimś bił? Okej. Nie wnikam w to sytuację. Dobra, zajmujemy terytoria przybrzeżne. Brzeżne, Boże, co ja mówię? Dzielimy armię. Te armie będą się teraz rozchodziły. Dajemy drugiego generała. Cezary Mizak, zostań naszym generałem. No i postaramy się w jak najszybszym tempie złapać możliwości tutaj, żeby nasza armia była w stanie tu działać. Na Lubsko przenosimy armię. Na Dresden przechodzimy też. Całkiem głęboko weszliśmy, mam być szczery. No, całkiem głęboko jesteśmy. Jestem na minusie dalej, strasznie na minusie, ale nie widzę armii. Jest armia, jest armia, dobra. Przechodzimy w górę, koniec oblężenia, spal i plądruj. Łączymy armię i idziemy dwoma armiami nawet podzielonymi. 18 tysięcy. Okej, stack wipe. 72 tysiące żołnierzy. Ej, to nie jest, wyobrażałem. Nie, kolejna armia, dobra. Jest kolejna, ona nas idzie. To jest pewnie pełna. Wbijamy się. 1000 żołnierzy, to jednak nie była pełna. To idziemy na Berlin i będziemy ubezpieczali się na Neurupinie. Berlin aktualnie pada, nie stanowi dla nas większego zagrożenia. No to jak Berlin padł, no to co? Może wchodzimy w głębiej, co? Jesteśmy na całej prawej stronie u nich. No to przejdźmy jeszcze na górę, odetniemy ich morzem. Na razie jest tylko nasza wojna, nikt inny się z nimi nie bije, a przynajmniej tak to wygląda. Dodajemy sobie atak jednostek dodatkowo. Boję się, że jego armia gdzieś tutaj jeszcze jest, no bo powinna być, jak mi się przynajmniej wydaje, no to jest dużo limit ma. 280, powinna być to jeszcze armia. Jeden pełny stack mu rozbiłem, a gdzie reszta? Okej, tu jest odbijane. Bijamy się oboma armiami. 28 tysięcy, okej. On musiał z kimś walczyć w takim wypadku. On musiał z kimś walczyć, bo w innym wypadku miałby armię, a nie ma. Faktycznie mi się wydaje, nie ma, no. 100 tysięcy żołnierzy, no to jest mało. No, dobrze dla mnie. Chociaż jeden odcinek nie będę umierał tak szybko. <laughs> Potrzebujemy pieniędzy, więc potrzebujemy gospodarki, więc potrzebujemy... O, tutaj armia odbijać może. 7 tysięcy, aha. No dobra, no to w takim wypadku wychodzi na to, że na pewno wygraliśmy już. To zmieniamy na utrzymanie obrony, dajemy kontrolę C i zmniejszamy opłacanie armii. Nie potrzebujemy tego płacić w tym momencie, niech to robi się same. My w międzyczasie oczywiście tu idziemy dalej, nasze armie będą podbijały same z siebie. No i fajnie, że odzyskamy przynajmniej dostęp do morza. To jest klucz. Drodzy Państwo, to jest klucz. 6000 mają żołnierzy. No to nie jest dużo. Poczekałem, aż będzie 100 i po prostu zakończę tą wojnę. Pierwsze żądania, jakie posiadam, to zabranie całego Ugropolu tutaj, <laughs> Prus Książęcych. Zasobności, pani moi. Co my możemy chcieć więcej od was? Co my chcieć możemy więcej? Oni nie mają do wypuszczenia nikogo, nie mają. Okej. No przychód to ja bym chciał od was faktycznie, ale ciężko będzie go dostać. No to co może? Weźmiemy jeszcze tutaj Lębork, Słupsk, Dąbki, żeby mieć wzmocnienie alkoholu. Szalin, Gryfice, Łogard, tak.
No więcej chyba nie dam rady ścisnąć sobie. Egzekwuj żądania. Całkiem spore terytoria. Będziemy musieli uderzać, jak tylko się nam zakończy sytuacja. Okej, kolega tutaj na razie nas nie atakował. Mamy minus, minus. Sporo terytoriów zyskaliśmy, ale też sporo odzyskaliśmy. Dwie pożyczki. Stać nas na nie. Spłaćmy. I religia spłaćmy. Damy sobie od razu dyscyplinę, atak jednostek, dewastacja. Dyscyplina, pamiętajcie, klucz do zwycięstwa, 15 na plusie, to nam daje dużo. No to co? Rywalizacja z Niemcami, rywalizacja z Gdańskiem i z Litwinami. Gdańskiem to ja już bym się zajął w tym momencie, ponieważ potrzebuję ich pieniędzy, a Gdańsk ma 11 tysięcy, więc Gdańsk nie będzie mi stanowił większego kłopotu. W międzyczasie połowa armii idzie od razu na Litwina i nie będziemy wyczekiwali nawet sytuacji. I druga armia też tam dołączy. Skoro odzyskaliśmy całe Prusy, to trzeba dołączyć Gdańsk wolny do naszego państwa i niech stanie się częścią. O, zbrojownia. Zbrojowni to my nie potrzebujemy, ale zamek, pieniądze... Panie, panie, oczywiście, zapłaciłeś nam. Inną religię nam spłacił. Gdańsk spłacił nam to, co jest najważniejsze. Będzie się w nas wbijał. 12 tysięcy ma tylko. No w porządku. Litwa się w nas wbiła. Niestety została unicestwiona. Dla niej to chyba jest w porządku, bo dla mnie na pewno sytuacja jest w porządku. 100%. Nie będę czekał. Chciałbym zabrać całego Litwina w praktyce i mogę to zrobić. Zabieram też pieniądze, które posiadał i chciałbym reparację. Egzekwuj żądania. Póki możemy, póki jesteśmy na plusie, chciałem właśnie w ten sposób bawić. O Boże, panie. Uuu. Plus 100 na miesiąc. O, na razie nie potrzebujemy. To co? Łotwa, Estonia, nierdzenne 300, pożyczka ostatnia i dajemy w prowincję. No ci powiem, wydatki na badania, koszt badań faktycznie idzie dużo do góry, ale 121 na miesiąc. Ej, to jest sporo. Budynki nam dają. Sporo, naprawdę sporo. Możemy jeszcze coś podbijać na pewno. 64. Ja bym chciał jeszcze zawalczyć z nimi. 44. 7 lat. Oni w 7 lat będą w stanie odbudować armię. Wyślij szpiega. 208. 443 dni. No możemy wysłać. Postępuje ten szpieg. Niech to idzie. Nasza armia się tutaj oczywiście będzie rozwijała w międzyczasie. Płacimy też pożyczki, które mamy. Ekonomiczny rozwój stolicy. Zainwestować? Nie inwestować. Inwestuję w ekonomię. Ekonomia zawsze dobra rzecz. No, mamy sytuacyjnie dobrze to wyglądające państwo. Teraz nasze prowincje oczywiście dołączą. To jest sporo terenów. Zobaczcie sobie, naprawdę spora liczba terytoriów teraz do nas dołączy. Więc powinniśmy dzięki temu zyskać trochę na pewno armii. 135, 277. No, uszczupliłem ich, uszczupliłem co prawda, ale nie za dużo. O, widzę, że zaczęli budować akademie wojskowe. Niedobrze, nie podoba mi się to, dostęp do dziedzictwa. Weźmiemy sobie jeszcze dyscyplinę raz. Poczekamy, bo o, właśnie teraz dyscyplina nam wystąpiła i pyk, dyscyplina.
Tu powstała jakaś armia. Ciekawe, czy ja jestem w stanie ich pokonać w takim wypadku. Przełom w badaniach. Wzmocnienie badań. Zdecydowanie zgadzam się na wzmocnienie badań. Promuj doradcę. Utrzymanie prowincji, wydajność podatkowa i zwiększ to. Tu kolega będzie dawał mi wydajność i też pieniądze. I jeszcze chciałbym go ulepszyć. Okej, kolego, ulepszyłem cię. Teraz to ja... Ultimatum zaakceptowane. Druga Rzeczpospolita Czechosłowacja. Dostaliśmy kilkanaście terytoriów od Czechosłowacji. Czy jeden? A, jeden. Trieniec. No dobra, sytuacja mi się nie podoba, że Czechosłowacja została praktycznie wchłonięta przez Niemca. Wiecie co? Ja wykorzystam tę sytuację. Teraz tak. Tutaj kolega, porównaj cywilizację, ma armii. Co tu masz? Mamy więcej technologii, dziedzictwa. Mamy lepszą dyscyplinę. No i on ma większy limit pułków. Niedobrze, nie podoba mi się to. 4 lata, jeszcze trochę ma czasu. O, Szwajcaria, ja go wesprze. 1000 złota potrzebujemy na produkcję. 5000 tutaj. O, pana. Proszę pana, trochę drogo. Niemcy mają największą limitkę. O, no i Niemcy wchłonęły. Szwajcaria pomogłaby. No trochę mi się to nie podoba sytuacja. Ciekawy jestem, co oni posiadają. Wydaje mi się, że nie powinni posiadać za dużo armii, tylko mają czas na odbudowę. O, widziałem tę armię. Widziałem tam armii sporo. O, tej armii się tam narobiło. Popraw relacje z Związkiem. Niemieckie ultimatum. Nie, wojna. Wojna. Zdecydowanie wojna. Dobra, łączymy nasze armie na Gliwicach. Będziemy się próbowali przejechać po nich. Mają pełną armię swoją, 19 tysięcy. Związek Radziecki w nas wjechał. Rozbiłem mu armię. I tutaj wbiłem się w jego armię też. O panie, no udało mi się, udało mi się, udało mi się, udało mi się ich przebić. Na brzegu stoi armia, została zestackwipe'owana. Idziemy na Trutnow. Powinniśmy ją też zestackwipe'ować. Stackwipe poszedł. I tutaj jest armia na Płocku. Złapaliśmy ją. Została rozbita, ale nie została zestackwipe'owana. Na Nysie stała. Na Opawę idzie. I tutaj. Jest stackwipe? Jest. Ostatnia na Opawę. O, ominęła nas w ogóle. I kolejna zestackwipe'owana będzie. Jest zestackwipe'owana. 16 tysięcy, biały pokój. No ja muszę zestackwipe'ować kolejne armię, bo będzie kłopot, jak tego nie zrobię. Chodź, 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 koleżko, chodź, chodź. Nie, nie, nie. Powinniśmy sobie poradzić z wami. Jest stackwipe 1. 29 tysięcy. Okej, wbijają się w nas. Poszło bardzo szybko i 57. Powinienem sobie poradzić jeszcze z tą armią. Idziemy od razu za nimi. Trzeba ich zastackwipe'ować. Na Chlusku łapiemy armię radziecką i na Żytkawicy. Dwie armie radzieckie zostały zestackwipe'owane. Stoimy teraz na ich terytoriach, więc wyruszymy na Mińsk. Na Mińsku wyłapaliśmy, w okolicach Mińska wyłapaliśmy kolejną armię. I na Uzdę wyłapaliśmy ostatnią armię radziecką. Tak, to jest ostatnia armia radziecka. Teraz armia radziecka będzie zestackwipe'owana. Jest. Armia radziecka jest zestackwipe'owana. Jeszcze na Mogilew lecimy, bo tam też podobno stoi. 7000. Jest. W porządku. Wyłączam chwilowo armię SI. I tak.
Wezmę sobie to. Szybko Niemca. Szybko w pierwszej kolejności Niemca. Mamy czas. Najpierw rozbij tutaj armię niemiecką. Niemiec nie ma armii, więc ja go tylko chcę podbić. Żegnam. Moja armia lata. Oczywiście Związek Radziecki już tam coś robi. Mam nadzieję, że zdążę przed Związkiem Radzieckim. O, okej. Tutaj się armia pojawiła kolejna. Ta została. Doskonale. Odbić tamte tereny nie będzie kłopotu, jeżeli armia radziecka będzie taka mała. Najważniejsze teraz zakończyć to. Wezwanie do broni oczywiście. Mamy minus 1000. Ale zaraz armie tutaj będą skończone. O, widzę, że Niemcy mają wojnę jeszcze z Niderlandami i Belgią. Dobrze dla nas. Jest. Myślę, że jest ok. Tylko muszę uważać, żeby wojny mi nie zakończył Związek Radziecki. Za szybko. Koniec oblężenia. Spal. Okej, teraz musimy wrócić do naszego kraju, tam gdzie jest Związek Radziecki i rozgromić Związkową Radziecką Armię. Na Gostyniu złapaliśmy Związek Radziecki i został rozbity. Został rozbity. Teraz na Elblągu stoi druga armia, też została rozbita i wracamy się teraz dalej na Wielejka. Wielejka też została rozbita ta armia. 23 tysiące na Elblągu. Oczywiście tą armię wyłapiemy. Jest wyłapana i została wipeowana. O, bardzo dobrze. Jak widzę, Niemcy sobie już nie radzą, więc zakończyliśmy żywot Niemca. Sami nie jesteśmy zbytnio bogaci, ale to nic. Odbite tereny i podbij Związek Radziecki. W międzyczasie to sobie będzie biało i odbijało. A my zobaczymy, jak wygląda sytuacja tutaj. Niemcy mają kłopoty. O, jest 100% na Niemcy. Chciałem powiedzieć, mają kłopoty, ale już nie mają kłopotów. Chciałbym Słowację, czy nie chciałbym Słowacji? Słowacja mogłaby być moją marionetką, by mi płaciła od razu. Weźmiemy sobie Słowację. No i co? Na pewno wywalimy ich częściowo za morze. Coś takiego weźmiemy. Te jedno morze, co bym chciał zabrać. Nie mamy pieniędzy, ja bym wolał jeszcze pieniądze, ale tereny też mi się przydadzą. Więc powolutku po głównej linii będziemy się przełamywać. Okej, tak to wygląda. Mogę jeszcze to tylko tyle. Egzekwuj to nie. Rzeczpospolita wygrała wojnę z Niemcami, ale ma jeszcze do załatwienia sytuację tutaj z kolegą drugim. W praktyce mamy kłopoty duże nawet, zasoby ludzkie przynajmniej. Sypnij tą armię. Podbijamy, podbijando. Ja bym zrobił jeszcze tak. Podziel na pół, możemy podzielić na pół. Ta armia z generałem Franciszek Klebet zostanie oddelegowany do tego, żeby tylko i wyłącznie odbić terytoria, które zajął nam Związek Radziecki. I to będzie twoje główne zadanie, Klebe. Klebe ma odbić terytoria, a tamta armia na spokojnie będzie latała dalej, podbijała. My w międzyczasie musimy się ogarnąć, bo mamy ogromne potrzeby. I jak tylko odbijemy terytoria, spróbujemy zająć kolejne. W międzyczasie nasza armia oczywiście lata, ale to najważniejsze jest odbić tereny, które nam zajęli, bo mamy mizę. O, Związek Radziecki nie mogę na rywala. Tutaj mamy rywala Niemców. Słowacja jest pode mną i tak, państwa marionetkowe, Słowacja mi płaci. No to dobrze, Słowacja, jak mi płacisz, to ja się cieszę z tego. Okej, i teraz jak już zakończyliśmy odbijanie Rzeczpospolitej, ruszymy armiami. Tutaj jest 1942, bardzo dobry save mi podszedł. Myślałem, że będę go wczytywał setkę razy, no ale mam przewagę technologiczną, to mogło o to chodzić głównie, że no i on z kimś się bił. I wcale mu dobrze nie poszło, tego co można było zauważyć.
Z tego co widzę, to jest jeszcze lepiej. Okej, Niemcy biją się ze Związkiem Radzieckim. Niemcy biją się ze Związkiem Radzieckim. To jest ciekawe. Podoba mi się ten fakt. I my oczywiście też dołączamy tą armię. Niech ona podbija tutaj. Związek Radziecki próbuje odbijać, ale to wiadomo, nic już z tego nie wyjdzie. Czyli Związek Radziecki również padł. Nie opłacaj tej armii w pełni. Musimy zacząć zarabiać pieniądze. A jak spłacimy te pożyczaje, to będziemy wtedy bogaci. Czego nam brakuje, żeby odtworzyć Rzeczpospolitą obojga narodów? O Boże. Hen, hen, daleko. Terytoriami. Hen, hen, daleko. Jak tam? Hen, hen, daleko. Co tu się stało? Ziemia nieskolonizowana. Babewo. Co tu się stało? Co w tym Babewie się stało? Niezwykły talent doradcy. Dziękuję bardzo. Płaćmy te pożyczaje, to będziemy zaczynać zarabiać pieniądze, a jak zaczniemy zarabiać pieniądze, to będziemy mieli dotację. Myślę, że Związek Radziecki w 1943 nie tego oczekiwał po sobie. To co? Ostatnia militarna dominacja? No i idziemy w wpływy i produkcję, żeby zacząć zarabiać większe pieniądze. Dodatkowo mamy wykonane dziedzictwo odblokowane, koszty budowy i dyscyplina. Dzięki. Przyda się. Na pewno się przyda. O Jezus Maria. Kiedy ja to spłacę, to ja nie wiem. No, pierwsze 90, ale to dalej nie jest to. Dalej nie jest to, faktycznie chciałbym mieć 100%. Cel sobie postawiłem jasny. Chciałem jeszcze zabombardować. Mamy odblokowane bomby atomowe, ale zbudowanie ich to jest koszt. Ale to nic, rzucimy kilkanaście bombek. Chciałem zobaczyć, jak będzie to wyglądało, jak rzucę bombę na czyjąś armię. Tego jeszcze nie robiłem, więc bardzo mnie to interesowało. Nie wiem, co tu się stało w ogóle z Babewo. Ta ziemia nagle stała się nieskolonizowana, także bronie mieli, ale no chyba nie powinno to wyglądać. Okej, Josephus, Stalinus, oddaj mi tereny aż do tego Ukropolinu. Weźmy mazaczka. Dostęp do Ukropolinu mnie interesował. Okej, taki Ukropolin mogę mieć dostęp. To ja już bym wolał zamiast tego na górze coś pozgarniać. O, coś takiego. Albo, zamiast brać te terytoria, robię wyzwól Łotwę. Zmniejszę liczbę terenów tutaj, wezmę wyzwól jeszcze Estonię. A jakąś randomową jedną prowincję i jeszcze do ekonomii. Wszystkie są za drogie, nie stać mnie, no to okej. Zakończamy. I od razu chciałem wypowiedzieć wojnę Łotwie, nie czekając zbytnio. Ona nie powinna mieć armii, dopiero została uwolniona. Powinienem sobie poradzić dzięki temu. Dwie armię mam, jedna mi się nie chciała pokazać wcale. No i co jeszcze? Estonia mnie interesowała. Powiedz też wojnę Estonii. 68, wyczerpanie wojny. No dobra, spłacimy to wyczerpanie. Powolutku zajmiemy też tereny należące do Estonii. No i proszę pana, o to nam chodziło, tak? Zażądaj. Pożyczaje nam zaraz się spłacą. W międzyczasie my już zajmujemy Estończyka. Jednak warto było wypuścić, dzięki temu możemy zająć kawałek więcej terenów. No to teraz to już taki rozjazd jest, taki typowy rozjazd. Okej, Estonia myślę, że została zjednoczona pod jednym prawilnym butem nami. Więcej i tak nie weźmiemy, no to co? O, skończyła się taktyka, świetnie, no to haubice teraz. I kolejna dyscyplinka. To co, zabieramy na pewno wyspy. Bierzemy tutaj terytorialnie. Włączymy sobie dostęp do tego. Mamy ich z tamtej strony. Coś takiego mogę wziąć na razie.
I zabiorę złoto. No i oczywiście wrócę do nich, jak tylko skończy mi się trus. W końcu zacząłem zarabiać pieniądze. No to co, spłacamy pożyczki. Bierzemy już pożyczki i jednocześnie spłacimy te pożyczki tymi pożyczkami, biorąc kolejne pożyczki. Nie pytajcie, sam nie wiem. 2000 i 1000. No i tyle nam potrzebne było pieniędzy. No to co, teraz zamek w Malborku i jeszcze zamek w Wawelu. No i pieniążki przeznaczymy na wpływy z produkcji. O panie. Teraz rywalizacja, związek. Niemcy mamy. Jeszcze Węgra. Rywalizacja. Ukropolin, Ukropolin, co tu się dzieje? Tu, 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 tu. 99,5 agresywna. Dużo. Dużo, strasznie dużo, proszę pana, strasznie dużo. Pożyczaje się będą spłacać w międzyczasie, więc my zadbamy o to, żeby teraz mieć atomówki. Atombówki nam się przydadzą do tego, żeby zacząć podbijać takie kraje jak Niemcy i nie tylko. Budujemy oczywiście też dwa zamki, bo mamy limitkę sporą. O, w ogóle mamy 100 dyscyplinki już. Nieźle. Najwyższa dyscyplina, a potem jest Chile, Kolumbia i holenderskie Indie Wschodnie. Włochy mają dużą też. No to polska armia jest strasznie zdyscyplinowana. Strasznie zdyscyplinowałem tą armię. Jak myślicie? Zapłać za sąd, bo on dużo kosztuje. I co? Wydajności podatkowe w kraju zwiększymy, których nie mamy. Siódmy kraj na świecie to Rzeczpospolita. Witamy w nowej erze ryzyka. Pasuje mi ta era, proszę państwa. Pasuje mi. 5, 2, 2. Do tego czasu myślę, że już wszystko będę co potrzebował, będę miał. Ulepszymy sobie kolejny raz kolegę. Stolica, niezwykły talent doradcy. Wysokiej jakości meble. Ekonomia. Ekonomia zawsze przydatna, ja przynajmniej lubię. I kolejny sąd najwyższy. Oczywiście płacimy 70 na miesiąc, zarabiamy. I wszystkie prowincje stały się prawie nasze. Prawie, ponieważ jeszcze mamy religię. Jak ona się stanie, to zobaczycie, jaki to jest przychód. No to co? Lewa strona, no i prawa strona. Lewa to pewnie jest to protestantyzm, a prawa to jest prawosławie. To właśnie się teraz zamienia na nasze. I dzięki temu nasz przychód skacze i skacze i skacze. No to co? Zwiększamy sobie możliwości finansowe naszego kraju i brania pożyczek. W międzyczasie dajemy oczywiście bombę atomową. A, musimy mieć co najmniej jeden pierwszy. Okej, dobra. Budujemy reaktor. Na początku zbudujemy reaktor. Niderlandy się powiększyły. Zjedzona została Belgia i Luksemburg, tego co widzę przez Niemca. Szkoda trochę, ale Francja taka imperialistyczna jest, no tak trochę dziwne. W ogóle Polska ma tak brzydkie granice, przepraszam za to, ja wiem, już zaraz je naprawię, okej. Naprawię te granice, ja wiem, że są obrzydliwe. Zarabiamy kupę kasy, no to byśmy teraz stworzyli armię. Tak, stworzylibyśmy armię. 30 czołgów, 20 bombowców, ja art nie mogę. Może być taka armia, tworzy i myk, myk do pana, i myk, myk do pana. I ta armia będzie miała Cezarego Mizaka i dodamy jej artylerii, ile możemy. Nie mamy jeszcze manpowera, więc potrzebujemy manpowera. Tysiące dowe i czwarty tysiąc. Dzień dobry, przy pana, ma pan teraz 70 tysięcy żołnierzy. To będzie taka armia do wjeżdżania, główna armia do wjeżdżania, więc Arnold Kazimierski przejmie nad nią władzę, a kolega zamienił się? Zamienił się, tak, Cezary Mizak się zamienił. To jest moja główna armia do wjeżdżania, ona w międzyczasie będzie ulepszana troszeczkę, troszeczkę tu, troszeczkę tam. Zaraz jeszcze weźmiemy sobie kolejną pożyczaję, kolejnych żołnierzy, myślę, że będzie ok.
Stać nas na to, żeby dokończyć na pewno te dwa kraje. Możliwość ulepszenia akademii za darmo. Czy za darmo? Pana, jak za darmo. Ja biorę. Trzeba wiedzieć, kiedy brać akademię. Akademia jest tak solidna i tak ważna, że jak dają za darmo... O, wydajność podatkowa. To bierzemy. Trzeba brać, drodzy widzowie. Trzeba brać. Tutaj dają. O Jezus, 149. No dobra, mogę mniej zarabiać, ale 109. To jest sporo, autentycznie sporo. Pewnie z modyfikacji. Chciałem na wszelkie sposoby mieć tutaj broń nuklearną. No i do tej broni nuklearnej się właśnie dostałem. 500 zarabiamy. Dałem 10 tysięcy czołgów. Teraz ta 80 dokończyć powinna już Łotwę. Fajnie by było, żeby Łotwa była zakończona, już nie przeszkadzała nam w istnieniu tutaj, więc 4000 to jest taki łamek. No i dobrze by było zakończyć już też Estonię. Estonia też nie ma wojska zbytnio, możemy sobie z nią poradzić w łamek. Chyba że przyjdzie armia SK. Przyszła armia, ale nic to nie dało. Dobra, zakończyliśmy Łotwę. Tereny Łotwy wchodzą na nas. Aha, agresywna będzie za to. U, przy pana. Nie podoba mi się to. Nie tak to miało wszystko wyglądać przy pana. Zmniejszymy raz. Zmniejszymy dwa. Dzięki czemu możemy wziąć? Jeszcze nie możemy wziąć. Dobra. Niby zmniejszyłem, ale wiecie jak to wygląda. O, 11 tysięcy, 12 tysięcy Liechtensteinu przybyło. Zostanie pod Rygą zmasakrowane. No i zostało zmasakrowane bitwa pod Rygą. Spotkać się z armią czołgową to jest naprawdę kłopot. <laughs> Przykro mi chłopaki, no. Nie taki był zamysł, no. Kamasz spadnie. Okej, Łotwa może być zakończona, chociaż tyle, ale to dalej nie wywiązuje mnie z kłopotów, które posiadam. Bo jeszcze Estonia została do wchłonięcia, a wyczerpanie wojną będzie rosło. Chyba. Mało mi brakuje do odbudowania Rzeczpospolitej Obojga Narodów. W praktyce tak naprawdę kawałek tylko od Związku Radzieckiego. I już niedługo prawdopodobnie będziemy kończyli odcineczek. Tylko zrobimy to, co jest najważniejsze. Płacam pożyczki, bo mogę, pieniądze już na to mam. Dodatkowo wszystkie oczywiście weźmiemy jeszcze raz i spłacimy te dwie pożyczki, których nie mieliśmy. Jak spłacić i weźmiemy jeszcze raz. Mamy już 5000, dzięki czemu będziemy w stanie móc sobie pozwolić zaraz na to, żeby mieć broń nuklearną. Powoli, bo powoli, ale do tego właśnie dążymy, żeby mieć broń nuklearną. Nie musimy też opłacać armii. Mamy pieniądze na to, żeby sobie wytrzymać, więc nie potrzebujemy, żeby opłacać. Mamy ostatni 1000 i jest to agresywna ekspansja minus 15%. Będzie nam pozwalała do tego właśnie, żeby właśnie zakończyć wojnę z Estonią. Dziękujemy, Estonia. I Estonia została finalnie zakończona. Zostało tak naprawdę zbudować nam to, co jest najważniejsze, czyli reaktor, budować bombę, ruszać na Związek Radziecki. Padł nam Ignacy Mościcki i Krystian Lewandowski wszedł na prezydenta. No, Lewandowscy to się za mną ciągną, od generałów po jakieś inne duperele. No naprawdę ja nie ogarniam tych Lewandowskich. Lewandowscy dalibyście sobie na wstrzymanie, co? Dalibyście wstrzymanie, tak troszeczkę dajcie sobie na wstrzymanie, Lewandowscy. Ileż was można mieć wszędzie. Haubice nam się zaraz skończą, będziemy mieli ulepszoną armię troszkę. Niemcy no mają największą tą limitkę. Chociaż myślę, że nie mieliby z nami żadnych szans, jak mamy taką dyscyplinkę. O, Włochy nas dogoniły z dyscypliną i Francja do nami leci. Jak to Włochy wyglądają? 3-1, a Francja 1-0, a Niemcy 1-4. O, Niemcy robią. Nawet Związek Radziecki robi. A reszta krajów? Aha, no to dobra, Wielka Brytania i Związek lecą za tym.
Akademię Wojskową. Te generałów mają Wielka Brytania. Dobra, mało tego mają jeszcze. Miałem nadzieję na więcej. Gospodarcze. Tam jak najwięcej pieniędzy. To co? Wydajność podatkowa. 6000 mamy. Tosik już tam zarabiamy. Czołg średni nam się niech ulepszy. I co? Haubicka. 200 goldziksa, ale zmieniamy na haubicę. I haubice teraz będą w naszej armii. A nie. To jest 20 haubic. Ostatni punkt dyplomatyczną finezję i ostatnia pożyczaja. 500 możemy spłacić wszystkie i wziąć pożyczki jeszcze raz. Dzięki czemu mamy 9000. Ale już nie zarabiamy pieniędzy. Mamy maksymalną ilość złota. Dylemat nadmiaru. O, maksymalny limit jeszcze nam się powiększył na chwilę. Jeszcze 1000. Jeszcze 1000. Na 15 lat mamy zwiększone, więc lecimy po ten 1000. Szwecja pada. Szwecję bije Dania. Pomaga Szwecję Norwegia, a Danię Węgry. No i się zakończyło na tym, że Dania zjadła tej Szwecji sporo kawałków. Samo jak Norwegia wchłonęła sporo Finlandii. Trochę alkoholicki kraj, jak Finlandię piją. No, no, no. Nie wolno. O, maksymalna ilość złota. No, troszkę lat minęło, ale zbudowała pierwszy reaktor jądrowy. No i teraz już bomby atomowe będą stawiane, więc trzeba się przyszykować do tego, że bomby atomowe już będą robione i będziemy kończyli ten odcinek lecąc w pana ze Związku Radzieckiego. Więc się przyszykujcie. Zrobi nam się jedna bomba atomowa i ruszamy. Pierwsza jest najważniejsza. Niech się tylko zrobi. Nawet bym powiedział, że nic, nic nie zarabiam. A szkoda, szkoda. Pierwsza bomba jest zrobiona, więc opłacamy teraz naszą armię i odpalamy wojnę z Związkiem Radzieckim. I teraz czekamy, aż Związek Radziecki przybędzie tutaj gdzieś w okolice nasze. O ile on takową posiada. O, jest, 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 jest na Mogilew. Okej, czekaj, na Mogilew on jest. Bombarda! Padła. Zobaczymy, jak to wyjdzie. 34 tysiące. Uuu, panie, no myślę, że nie tego się spodziewał. Wyłapujemy tę armię, co tutaj się biją. Uuu, panie. Mamy przewagę nad nimi. Jak ta bitwa się zakończyła? Uuu, 200 tysięcy miał wojska. No, zakończyła się tak, jak się miała zakończyć. Po masońsku. Wybici co do joty. Okej. Tutaj, a ty tutaj. Na Smoleńsk lecisz. Rozbita armia. Teraz ta armia też zestakwajpowana i zestakwajpowana. Wszystkie armie zostały postakwajpowane, czyli 200 tysięcy żołnierzy zostało straconych. Nic nie zostało innego, jak tylko zająć Związek Radziecki. Finalnie zawarliśmy traktat pokojowy, no i tworzymy to, na co wszyscy czekaliście, czyli Rzeczpospolite Obojga Narodów. W 1960 roku Rzeczpospolita Obojga Narodów wraca do istnienia. Oczywiście napis mamy taki krzywaczny trochę, ale mamy dominację Baltic Sea, czyli Morza Bałtyckiego tutaj. Mamy tej zatoki tutaj dominację również, Rygi. Mamy przesmyk Nerwy też zajęty, znaczy przynajmniej mamy dostęp do niego. I możemy pobierać cła, no i mamy dostęp do Morza Czarnego. I to całkiem spory dostęp do Morza Czarnego. Jestem najszczęśliwszym człowiekiem, któremu udało się to stworzyć. Mamy wszystko, co chcieliśmy, spuściliśmy też bombę atomową. Myślę, że wszystko jest tak, jak trzeba. Dziękuję za obejrzenie, zapraszam do kolejnych filmów już niebawem na kanale. Trzymajcie się, cześć i czołem, widzowie. Heja!